Standardowo siemaneczko. Co tu się zmieniło? Może najpierw Wam pokażę. Mam podest za 19,99, bardzo stylowy. <laughs> Ogólnie uciekam od słońca, bo jak widzicie, auto nie stoi tam, ale już słońce mi tutaj zza budynku też przyszło i świeci, świeci. Jak widzicie, dzisiaj gorąco, bardzo gorąco. Zresztą ostatnie dni jest cały czas gorąco i burzowo. Na ostatnich filmach chyba nie było tej półeczki. Była czy nie była? To sami musicie mi powiedzieć. Dziura wyrżnięta, taka nieduża. Tutaj ma być jeszcze, mają być zawiasiki. Zawiasiki mają być takie. O, nawierzchniowe. Kupiłem w pakiecie 10 sztuk chyba za 40 zł, czyli 4 zł za sztukę. Myślę, że to nie jest złe. One są z samodomykiem, są takie, no... Chyba się nie będą szafki otwierać w ogóle, tak mi się wydaje. Nie będzie trzeba chyba tych takich wsuwek czy coś robić. I tutaj będzie otwierana szafeczka. Tak to wygląda. Tutaj się klei jeszcze listwa. Listwa marketowa, bo tutaj jak doszedłem ze sklejką do tego, no to powstała mi taka szczelina. Niekoniecznie idealnie równa. Nie była zła, natomiast tak mi się wydaje, że będzie ładniej. Wkleiłem to na klej, jakiś T-Rex czy coś takiego, ale nie ufam temu klejowi i postanowiłem jeszcze takie brzydkie 4 wkręciki tutaj <laughs> zastosować. <laughs> Wiem, że nie wygląda to za pięknie, ale no w aucie to się jednak zawsze taki klej od wibracji, od jakichś dziur, od tego wszystkiego może to się odkleić, a tak to jak jest wkręcik, to już jest wkręcik. Tutaj przyjdzie karnisz, ale to jak przyjdzie karnisz, to Wam pokażę. Elektryka dalej średnio. Nie wiem, czy pokazywałem Wam tutaj to, jak zrobiłem. Tutaj jest wykorzystana sklejka, która tutaj była, ten materiał taki, ten taki kolorowy, jak tam na drzwiach. Tylko jest to obite tym takim pseudolenem. A tutaj, żeby to nie raziło tak, to na razie wziąłem taką, tym takim nubukiem to okleiłem. Tutaj góra nie będzie oklejana, chociaż też zastanawiam się, czy tego nie okleić tak nawet prowizorycznie na razie jakimś materiałem, bo tutaj będzie półka jeszcze, ale na razie na pierwszy wyjazd ten taki testowy, na razie sobie z tą półką daję, że tak powiem, na wstrzymanie. Tutaj już konstrukcja, że tak powiem, prysznica, szafy powstała. Tutaj powstają panele. Tutaj będzie panel od przetwornicy, tutaj będzie od Webasta, tutaj będzie sterowanie oświetleniem, dodatkowo gniazdka jakieś i tutaj gniazdka, tutaj też gniazdko 220 V. Tutaj musiało powstać wycięcie na pas, bo pas jest tutaj zamontowany na takim mocnym płaskowniku. Tutaj wyjdzie szafa. Szafa tutaj wychodzi Z takim drążkiem. Tak ten drążek zainstalowałem. Mam nadzieję, że on nie spadnie. Chociaż jest na tyle wkrętów wkręcone, że jak widziałem potem w markecie taki, wiecie, gotowy drążek. On chyba 5 zł kosztuje, <laughs> ale miałem rurkę, więc uciąłem. Sklejka też mi nic nie kosztowała. To jest w ogóle wkręcane na dwa wkręciki i to się jakoś trzyma, więc tutaj myślę, że też się będzie trzymać. Tutaj jest do elektryki taka listwa wsadzona. W tym będą szły wszystkie kabelki. I tutaj, no to niestety no, tak musi być, bo to jest takie wystające, więc musi tutaj tak być. Tak samo te kable tutaj będą i to wszystko będzie się łączyć tutaj w tej listwie oraz szło tam na dół. Webasto też tutaj już porozprowadzane. Tutaj jest wylot na tą część mieszkalną. Tutaj jest łącznik. Jeden idzie sobie, ta rura jest częściowo spłaszczona i idzie do tyłu, a częściowo idzie tutaj, zamontowane jest ten wylot punto i tutaj też będzie wylot. Dodatkowo tam jeszcze są peszle do jakichś kabli. Wiem, że to trochę głupi pomysł, żeby pod spodem były kable, ale nie mam gdzie tego tutaj puścić górą. Nie bardzo chcę puszczać, bo tutaj też będzie, na górze też będzie, tutaj znowu będzie LED oświetleniowy. W sumie mógłbym to puścić tędy, ale potem to musiałbym puszczać tutaj znowu w jakiejś tej... Myślę, że tam jak będzie, tam będzie bardzo szczelnie, bo ja tutaj to też powstaje konstrukcja, tutaj to będzie zabudowane. Zastanawiam się ciągle, jak tutaj zabudować to okno, ale też będzie trzeba tutaj coś, jakąś taką ramkę zrobić, to też wszystko oblepić i tak dalej. Tutaj to okno, bo wyszło okno w szafie. <laughs> Też będzie trzeba chyba jakoś odizolować. Myślę tutaj, żeby tutaj wkleić 2 albo 3 cm przynajmniej XPS-a i też to jakoś wilgociowo zrobić, bo wilgoć się tutaj będzie zbierać, a potem ta wilgoć będzie, wiecie, przenosić się na ciuchy, bo jest to jednak szyba i na tym będzie się wilgoć zawsze skraplać. Powstaje też konstrukcja tutaj łóżka na górze. Taki jest pomysł na to oraz listwy skorwa, tak to się chyba nazywa. Skorwa. Są tutaj takie listwy. No tak. One są dość ciężkie, powiem Wam. Jednak to trochę waży. Trzy takie listwy kosztują 150 zł, więc też nie mało. Chociaż w sumie porównując to kantówkę 5x5 kosztuje w tym momencie chyba 36 czy 37 zł. Przynajmniej tak w markecie jest. Więc drewno naprawdę mega drogie. Gdzie tutaj nie mam tu. O! A to jest z marketu. Nie z marketu, tylko z Allegro. I to sobie tutaj ładnie będzie siedzieć. Tu jest taki, to niech spadnie. Tak. Niech sobie spadnie.
Jedną ręką to jest, wiecie, taka robota. Ale postaram się Wam to pokazać jakoś. O, tak to będzie. Pasuje bardzo ładnie, rozmiar jest, że tak powiem, idealny. <clears throat> Tylko zastanawiam się, na co to tutaj to przykręcić, bo ja to muszę poprzykręcać o tak. I wtedy to łóżko będzie takie zakładane i ściągane. A też zastanawiam się, czy to też pod wpływem jakichś wibracji nie będzie spadać. Czy jakiegoś skakania mojego dzieciaka. Ale mam nadzieję, że nie. Trzy takie będą tutaj. I zastanawiam się jeszcze, czy tutaj nie zrobić poprzeczki, nie podeprzeć tego. Bo wiecie, to jest zrobione na nitonakrętkach, ósemkach, do tej blachy. Trzyma się to naprawdę mega mocno, ale docelowo to łóżko ma być nawet dla dwóch dzieciaków. Nie sądzę, żeby tutaj jakaś waga strasznie mocna była, ale wolałbym, żeby mi to na głowę w nocy na przykład nie spadło razem z dzieciakiem. <laughs> Bo jednak taką listwą dostać w łeb to no trochę byłoby to niemiłe. Ale to okaże się w praniu. Na razie to jest takie gdybanie. Tył tak tutaj w garażu na dole wychodzi, tam muszę trochę popodklejać. Tak to jest, jak się klei tylko tym sprayem. Tym sprayem nie zawsze można, trzeba też mieć trochę takiego tego kleju na pędzel. On się też przydaje. No i tutaj już powstaje też drzwiczki do szafy, tutaj drzwiczki do dwóch półek, które tutaj będą. Będzie jedna półka, druga półka oraz tutaj trzecia półka. Ta trzecia półka będzie trochę grubsza, żeby tutaj wzmocnić tą konstrukcję, żeby to nie chodziło. O właśnie, tak. Tutaj też będzie to wzmocnione, bo tutaj też będzie konstrukcja. To całość już jest mega stabilne i mega mocno. To jest zakotwione też do podłogi. Tutaj jest dodatkowo zakotwione do tej belki z boku. Tutaj znowu jest oparcie, jest barierą, więc tak to na razie wygląda. Dobra, robimy dalej. Co się dzisiaj uda zrobić, to się uda zrobić. Cały czas mam do wyjazdu 10 dni. <laughs> To znaczy do skończenia mam 10 dni. Tutaj listwa nie jest wklejona, ale będzie coś takiego, żeby zakryć jakby tutaj kant. Myślę, że będzie się to jakoś prezentować. To oczywiście będzie na biało pomalowane. I mamy kolejny dzień. Poprzedni materiał mi się coś mi się zepsuło z mikrofonem. Strasznie mi szumił. Trochę będzie teraz gorszy pewnie dźwięk, bo nagrywam z GoPro. Cisza! Ja ci zaraz szczeknę. Nie, nie mam psa, to rodzinny pies. <laughs> Coś mi z gimbalem się tutaj dzieje dzisiaj jakiś... No, już się reguluje. Dobra. Wczorajsze 12 godzin przyczyniło się do takich postępów prac, a w zasadzie nie za dużo zobaczycie, bo na przykład tutaj powstały półki, które obecnie są jeszcze pozdejmowane tutaj, bo ja tam się będę jeszcze wielokrotnie dostawał do kabli, do innych różnych rzeczy.
Zasłoniłem to okno w szafie, <laughs> bo jest tutaj naprawdę niepotrzebne, a jednak zawsze to jest coś, co będzie dawać ciepło i gdzie się będzie skraplać para i tak dalej. Więc to jest szczelnie zalepione, tam alufoksami, nie alufoksami, tą matą kauczukową i innymi takimi rzeczami. Co tu się jeszcze zmieniło? A, karnisz jest. Jest karnisz, tak on wygląda. Ikea, coś najtańszego, regulowanego, więc nie trzeba docinać. Jest to takie... Natomiast te haczyki mi się nie podobają. Nie wiem, czy one będą wytrzymywać, ale zobaczymy. Zasłony już są docięte, doszyte. Moja mama się postarała i uszyła. Muszę je odebrać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Materiał taki zacieniający, ale to Wam pokażę, jak już pewnie wyruszymy gdzieś w testy. Ta półka, nie wiem, czy... Nie, już w poprzednim materiale Wam chyba mówiłem o niej. Co tutaj się zmieniło? Są lampki, lampki LEDowe. To jest bez osłonek, tak wygląda z osłonką. Fajne, niziutkie, bardzo leciutkie. Nie wiem, po co takie grube kable tutaj targałem i ciągnąłem, skoro tam są takie nie wiem, 4 włoski i to nawet nie z miedzi, tylko z jakiegoś amelinium czy z czegoś takiego. No taka typowa chińszczyzna. 1,5 wata, barwa ciepła, jak to się będzie prezentować i jak to będzie świecić, zobaczymy. Najwyżej się to zmieni. Drogie nie były, bo te takie dedykowane do kamperów to oczywiście kosztują tam 40-50 zł. Ja te kupywałem po 13 zł. To są takie meblowe, typowo podszafkowe czy coś takiego, na sztuki je można kupić. Kupiłem 8, 2 są tutaj zamontowane, 2 tam i jeszcze 2 będą nad łóżkiem. Łóżko, jak widzicie, tak wyszło, ale mi się nie podoba. Trochę za mało miejsca tutaj wyszło. Dla jednej osoby takie pojedyncze łóżko na górze, ok, jeszcze trochę, bo tej przestrzeni. Natomiast nie widzę tutaj dwóch osób, które miałyby tam, jedna osoba musiałaby być tam daleko i nie widzę tego tutaj, żeby tutaj oddychać. Nie ma okna tutaj dachowego, nad czym chyba to będzie trzeba zmienić. Coś mi się wydaje, że będzie po prostu tutaj za gorąco i albo tutaj wjedzie okno dachowe z wentylatorem, albo sam wentylator z kominem jakimś. O, cały dzień jarżnę, ten <laughs> sąsiad się odezwał. <laughs> No, jemu też wolno. Po prostu jest tutaj to za nisko. Dojdzie tutaj jeszcze materac, tutaj materac nie dojdzie duży, bo tutaj dojdzie siódemka, ale jednak trochę to tak będzie mało. Wiecie, no dobra, jeszcze dzieciak, dwójka dzieciaków, może jakichś małych, dobra, jeszcze może. Ale znowu wdrapać się tutaj, to też nie będzie łatwo. Więc chyba ten pomysł z dwuosobowym łóżkiem będę musiał, no że tak powiem, Na dalszy plan tutaj to kiedy indziej zrobić, jakoś inaczej to wymyślić, po prostu albo niżej zrobić jakąś konstrukcję lub coś takiego, albo w ogóle obniżyć tą konstrukcję tego dolnego łóżka. Ale nie chcę tracić tej przestrzeni bagażowej, po to robię duży bagażnik, żeby sobie tutaj naprawdę zmieścić wszystko, co mi się tylko żywnie będzie podobało. I tak w tej przestrzeni bardzo dużą, praktycznie pół przestrzeni zajmuje zbiornik na wodę, bo 160 litrów, no gdzieś to się musi zmieścić. A propos wody, no to tutaj powstaje już taka konstrukcja łazienki, tak to mniej więcej będzie wyglądać. To jest na razie takie przymierzone, przyłożone, <laughs> jeszcze nie poprzykręcane, ale będzie tutaj taki blacik, blacik z buku, takie będą też blaty z 1,9 cm, czyli 19 mm. Naturalne drewno i z tego też będzie blat kuchenny i z tego pewnie też będzie stolik tutaj. Muszę kupić tą taką listwę do stolików. To jakieś strasznie chore, głupie pieniądze kosztuje. Kawałek plastiku kosztuje jedna i druga chyba prawie 50 zł, a aluminiowe kosztują już prawie 100 zł. Nie wiem, gdzie tutaj jest... Co jest tak wyjątkowego, że one są wyprofilowane troszkę, a długość ich to jest 50 cm. Naprawdę zdzierstwo za zdzierstwem jest na tych kamperowych rzeczach. Oby tego jak najmniej kupować. Nie wiem, czy pokazywałem wam Webasto, czy jak tutaj się zrobiło, tutaj te rury? Chyba nie. W każdym bądź razie wszystko trzeba planować kilkukrotnie i kilkukrotnie przemyśleć, bo tutaj tak, a na takiej wysokości powiedzmy wytnę dziurę na nawiew, będzie ok, odsunę się troszkę od ścianki, żeby nie było blisko. No ale oczywiście zapomniało się, że tutaj też będzie trzeba coś jeszcze chyba zabudować. No i teraz wyszło, że mam tak kilka milimetrów za blisko i no, ten nawiew z Punto nie za bardzo będzie tutaj chciał działać, gdzieś tam będzie pewnie podciekać, więc muszę tą dziurę o no, pół centymetra, o 5 milimetrów przesunąć. No i będzie teraz tam taka dziura, przez którą też może się lać woda, chociaż tutaj przyjdzie linoleum PCV, może to będzie jakoś tam szczelnie, może to się tam jakoś, wiecie, nie wiem, zasilikonuje czy coś, zabitumuje. Zostało mi tego bitumu różnego. Może to będzie jakiś taki pomysł. Tak jak widzicie, wszędzie linie są krzywo, wszędzie wszystko jest krzywo i źle. No to dlatego, że cały bus jest krzywy. I to już od podłogi jest krzywy po samą w ogóle, samo jego wypoziomowanie. Więc tutaj to jest pikuś. Tutaj to jest tak delikatnie. Natomiast tutaj to już wychodzi, popatrzcie. <laughs> Nikt wam nie pokazuje takich szpar chyba, nie? Pokażcie mi jednego budowniczego kamperów, który pokazywał takie szpary, że mu wychodzą. A założę się, że są. Mogę się zakładać w każdym kamperze, że są takie dziury, tylko że one są już potem zamaskowane, ukryte albo poprawione. Ja tutaj akurat te Te płyty PCV mam, więc ja sobie dotnę i jeszcze sobie poprawię tutaj, bo tutaj już napisałem, że po pół centymetra trzeba więcej. I ja to sobie poprawię i będzie git, będzie gitara. Tak to będzie wyglądać. Tam muszę uszczelnić jeszcze na górze, bo tutaj ta listwa się kończy i tam będzie trzeba to dobrze też... O, już wiem, tutaj zrobię. To tam... O, właśnie. Właśnie, dobrze, że sobie przypomniałem. Tam po prostu wkleję tą no, bitumową taśmę. O, to będzie dobry pomysł. Tak, tak, tak. Tutaj te kable niedługo będzie trzeba układać. Niedługo też walka z elektryką. Przepraszam Was za taki chaotyczny dzisiaj trochę ten film, bo sam nie wiem, co Wam ostatnio pokazywałem, co Wam nie pokazywałem, co widzicie, a czego ostatnio nie było jeszcze. Pewnie nie było foteli. Tutaj też się zastanawiam ciągle z elektryką, czy tam pchać całą elektrykę, bo na przykład dwa akumulatory nie chce mi się za bardzo zmieścić. Muszę troszkę podpiłować siedzenia. A też nie chcę znowu na styk strasznie, bo przy jakimś nie większym, mniejszym czymś, gdzie akumulator będzie chciał się przesunąć, a to jest mega siła, bo to jest bardzo dużo kilogramów, to on się po prostu rozleje, jeśli gdzieś wgniecie się w fotel w takim mocowaniu. Tutaj też chyba będzie przetwornica, będą bezpieczniki, będą te różne, jak to się nazywa, moduły ładowania, regulator. Musi się też chyba wszystko zmieścić pod fotelem. Taki jest plan, bo nie ma na to za bardzo miejsca gdzieś. A tutaj jest najlepsze miejsce, bo tutaj będzie akumulator i wszystko najbliżej akumulatora najlepiej, żeby było, a dopiero potem rozwalenie, że tak powiem, rozgałęzienie na całe auto. Dobra, tyle. Za tydzień zapraszam Was na następny materiał. Będzie z tego, bo raczej nie planuję nic w najbliższym tygodniu z Volvo. Chyba że rzeczywiście coś się dziwnego zdarzy, ale bo cisnę robotę i ciągle mi wychodziło 10 dni, 10 dni. Wczoraj mówię, o już 9 dni, ale rano dobrze wszystko przeliczyłem i wychodzi mi nadal 14. I to też tak optymistycznie troszkę. Chociaż niektóre rzeczy trochę przegiąłem, bo na łóżko sobie, na złożenie tego wszystkiego jeden dzień przeznaczyłem, a w sumie teraz wystarczy z 2 godziny i to będzie gotowe. No ale zobaczymy. Tak na dobrą sprawę jeszcze nie wiem, jak zadecydować z tą górą, czy to tak robić, czy nie. Tyle. Jeszcze raz. Jak się podobało, to wiecie, co zrobić. A ja Was bardzo pozdrawiam. Cześć.